Siema ludziska, z tej strony ja, czyli Ospanno. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w waszych stantach. Stantach, które wysyłacie mi swoje filmy, swoje umiejętności ninja, parkurowców, skaterów, BMX-ów, downhillowców, wszystko co możliwe. Ja biorę wasze filmiki, wrzucam w swój kanał i oceniam. Może nie jestem jakimś wielkim znawcą, ale przynajmniej możecie gdzieś się pokazać. Ja też się bardzo cieszę, że mogę czasami się pośmiać, czasami zobaczyć mega kozackich tutaj gości, którzy robią niestworzone rzeczy, dlatego jak chcesz się tutaj znaleźć, wysłaj mi koniecznie filmik na mój kanał. W dole macie opis maila, gdzie macie dokładnie to wysyłać. Ja to potem dodam na swój kanałek. I tym sposobem jeszcze chciałbym was zaprosić na swoje live'y. Bardzo potrzebuję waszego wsparcia, kochani, na swoich live'ach. Chcę, żeby było jak najwięcej ludzi, żeby jak najwięcej ludzi wpadało, bo dzięki temu mogę robić to, co właśnie robię i mam więcej czasu, żeby wrzucać więcej kozackich filmików. Dlatego wbijajcie na Facebooka, zostawcie łapę, zostawcie dzwona i oglądajcie live'iki codziennie od godziny 18 do godziny 21. A teraz, kochani, będziemy przechodzić do waszych stanciorów. I dzisiaj na pierwszy ogień leci Gandalf. Gandalf, który już kilka razy pokazał się tutaj na kanale, dlatego siema Gandalf. Chcę zobaczyć, co dla mnie zmajstrowałeś, byczku. Gandalf jedzie na motorku, Gandalf rozpędza się, Gandalf wali salto, Gandalf ląduje. Woo! Sztos! Tak jest! I właśnie pierwszym udanym trikiem zaczęliśmy tutaj skok Gandalfa. Gandalf, dziękuję ci ślicznie. Jesteś cudowny. Okej. Teraz ląduje Mateusz Gołąb. Siema Mati, ślicznie dziękuję za nadesłanie filmiku. Mati, dawaj, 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 dawaj. Leci tutaj Mateusz Gołąb, który ląduje na antenie. Proszę was bardzo, jak pięknie wylądował. I czy wyląduje na drugiej antenie? Nie wyląduje. Tak to właśnie jest. Mateusz Gołąb lata jak jeże zwierz. Bezpieczeństwo to podstawa, właśnie tak. Szanuję, stary. Szanuję. Co tutaj było napisane? Zostawcie suba dla Ospanno, bo to spoko mordeczka. Też tak myślę, możecie zostawić suba dla Ospanno i jak zostawić łapę dla tego pięknego filmiku, w którym tak pięknie Mateusz To wszystko dał. Tobie, Mateusz, ślicznie dziękuję. Fajnie, że napisałeś, że bezpieczeństwo to podstawa, bo takie jest motto, znaczy o, takie może być motto naszej serii, że bezpieczeństwo to podstawa, że tutaj tylko bezpieczne sytuacje. Jakoś tak, dlatego ślicznie dziękuję, Mati, super robota. Widzimy się może w kolejnym odcineczku. Let's go dalej. I tym sposobem trafiliśmy do Miśka. Cześć, Misiu. Siema, Misiu. Co tam u ciebie, Misiek? Wariacie? Wariatowy Misiek, który właśnie teraz zademonstruje nam coś zwariowanego. Let's go, Misiek. Zostaw łapę, suka i łapeczkę. Zostaw łapę, uzo spanu. Łapa, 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 siano. Hu, hu. Nice, salto piękne, byku jest. Ej, ej, jedziesz sobie na rowerze. Nice. <laughs> Nice. <laughs> Super edit w ogóle.
Surprise, motherfucker.
<laughs> Surprise, motherfucker. Nie no, Misiu! <laughs> Misiu! Mistrzostwo świata! Ślicznie dziękuję ci za super filmik. Mega poprawiłeś mi humor, stary. Czekam na więcej, po prostu czekam na więcej. A teraz lecimy do kolejnego. I teraz trafiamy na bardzo wyjątkową postać. Jedyna w swoim rodzaju, Pan Koteł. Pół człowiek, pół kot, który robi ładny grzmot. Let's go. Kocie stunty, kocie stunty tu. Kocie stunty. Więc dawaj salto, ja koci ziom. Salto kocie spada chronem, walisz kurde tutaj. Dobra, nieważne. Let's go, kocie, super. Wylądujemy teraz na tej wielkiej jakiejś pale. Dobra, nie wylądujemy. Wylądujemy na wielkiej pale. Juhu! Super. Super, wylądowałeś na pale. Teraz walczysz salto. Wow, co będzie? Będzie ze samolotu? Nie? Jedzie na trybuny? Nie, tak! Je! Nie gadajcie, że on na dach wleci. Ja już myślałem, wow! <laughs> Nice, Scott! James Scott? Co teraz?
Nice! <laughs> To było dobre. Muszę przyznać, że to naprawdę było dobre. Dzięki ci, pan Koteł, za super kocie ruchy, kocie stanty. Czekam na więcej twoich kocich stantów. Pozdrawiam go. Teraz trafia do nas Szymek. Wcześniej chyba Szymek wysłał mi filmik z GTA San Andreas. Teraz wysyła z gry, której nie jestem w stanie się jakoś określić za bardzo. Nie wiem, co to jest. Jak coś, to napiszcie w komentarzu, co to może być. A teraz lecimy. To chyba na telefonie gra. Z tego, co widzę. Lecimy, Szymek. Szynek. Dawaj na motorze skocz. Wow! No to się podziało <laughs> nad tym filmiku. <laughs> Najlepsza w tym filmiku była ta cisza. Co tak te świerszcze, nie? <laughs> Sztos, dzięki Szynek, do następnego. Kolejny filmik jest nadesłany przez Ziombela 5C, który też to ma na swoim TikToku. Ziombel, pokaż, co tam zmajstrowałeś. Ziombel jedzie na hulajnodze. Ziombel, nie wiem, co to było. <laughs> Okej, kochani. Dziwnym trafem to by było na tyle. Myślałem, że przygotowałem więcej materiału. Niestety jest tego, ile jest, więc kochani, bardzo, ale to bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Tak jak widzicie, ostatnio kładę pewien nacisk na to, żebyście wbijali na live na Facebooka i nie jest to bez powodu. Po prostu potrzebuję mega wsparcia wszystkich swoich widzów, żebyście wbijali na te live'y i dawali kupę energii. Mam teraz kluczowe miesiące na tym Facebooku, więc bardzo bym chciał, żebyście wbili, żebyście pomogli mi podbić tego Facebooka, żebym mógł działać dalej tak, jak działam. I ślicznie wam dziękuję w ogóle za dzisiejszy odcinek. Bardzo się cieszę, że jesteście bardzo aktywni na moim mailu i trafia do mnie naprawdę dużo, dużo, dużo tych waszych stantów. Będę się starał w przyszłości wrzucać gdzieś po 8 takich skoków, a nie 6, bo zazwyczaj jest tak 5-6, dlatego jeżeli chcecie, żeby ta seria miała ręce i nogi, żeby dłużej przetrwała, koniecznie zostawcie łapkę w górę, udostępniajcie to, zostawcie dzwoneczek i co, kochani, wysyłajcie skoki, dlatego ślicznie wam dziękuję, zapraszam jeszcze raz na swojego Facebooka i widzimy się w kolejnym odcineczku. Yo, yo, na razie, jema, siema, siema, o kurde, a mnie nos zaswędził, Cześć!